Siemano w kolejnym odcinku u mnie na kanale. W dzisiejszym odcineczku mamy oczywiście naszą fajną polską serię. Zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie subskrypcję, bo jest to dla mnie mega ważne. Jesteśmy bardzo blisko tysiąca, co ja gadam, pięćdziesięciu tysięcy subskrypcji, a tysiąc właśnie dwieście e, brakuje do tej liczby. No i napiszcie hashtag John Deere, a wam przypnę do tego komentarza serduszko. E, te serduszka będę musiał dzisiaj ogarnąć, bo dzisiaj tak dokładnie wracam na YouTube, tak, do nagrywania systematycznego, bo jak wiecie, wcześniej wyglądało to różnie. E, pisaliście mi na różnych seriach, żeby maszynki były troszeczkę głośniej, także teraz też to zrobimy. Dobra, dałem o dziesięć procent więcej, na trzydzieści procent są teraz dźwięki maszyn ustawione, także miejmy nadzieję, że wam się to spodoba. Dzisiaj ogólnie w planach jest sprzedaż tamtych belek, o ile to wyjdzie, bo obstawiam, że raczej będzie cienko z tym wszystkim, bo jedziemy aktualnie po nowy nabytek i nie, nie będzie to żadna maszyna. E, będzie to ciągnik John Deere, e, sto siedemdziesiąt pięć koni, no moc dosyć duża, na pewno jest to moc większa od naszego największego Ursusa, szesnaście czternaście, aktualnie z ciągnikiem się żegnamy, ja go wystawiam do sklepu, bo wiadomo, w sklepie więcej osób to zobaczy, może akurat ktoś się tym zainteresuje, a jest możliwość tego, żeby zostawić tam na placu, dlatego z tego jak najbardziej będę korzystał. Nie jedziemy do tego sklepu po lewej stronie, jedziemy do tego sklepu dalszego, ze względu na to, że tam po prostu był większy wybór, ten ciągnik jest przygotowany, zwieziony na sklep, tylko i wyłącznie e, trzeba go sobie po prostu odebrać, przyjechać na gospodarstwo. Jest to ciągnik szybszy od tych naszych dotychczasowych, jest to ciągnik większy, jest to ciągnik nowszy, jest to ciągnik lepszy, jest to ciągnik mocniejszy. No prawda jest taka, że ciągnik wygląda pięknie i nie jest to jakiś nowy mega John Deere, tylko jest to ciągnik starszego troszeczkę pokroju, no ale mimo wszystko wiadomo, że od Ursusa raczej większość ciągników jest jednak nowszych, bo te ciągniki były produkowane już <laughs> bardzo dawno swoją drogą. No ale co zrobił? Wow, myślałem, że pod koła wejdzie. Wbijajcie najnowszą fotkę na moim Instagramie z gwiazdą, gwiazdą internetową, można powiedzieć, gwiazdą muzyczną. Mam fotkę na Insta, także zostawcie tam lajka, bo tam lecimy pod tą fotką po dwa tysiące osób, które zostawią lajkacza. I lecimy po dziewięć tysięcy osób na Instagramie i wydajemy wam mapkę wtedy od razu z roomu. I wbijajcie na live'a dzisiaj o dziewiętnastej, bo naprawdę nadrabiania na tych seriach mamy mega, mega dużo. E, dlatego też będziemy <laughs> musieli robić te live'y. Na pewno będzie live w środę i w czwartek, bo ten odcinek oglądacie w środę, jeżeli się wyrobię, miejmy nadzieję, że do szesnastej się uda to wszystko ogarnąć.
E, no i kolejne gdzieś tam, e, live'y będą w czwartek, na pewno. Później dopiero pewnie w niedzielę, bo piątek i sobota raczej to jest weekend. E, raczej śledźcie mojego Instagrama, będziecie wiedzieli, co weekend coś się dzieje na tym Instagramie, także polecam, polecam. Jeżeli chcecie coś do mnie napisać, jeżeli macie jakieś pytanka, e, no to też piszcie do mnie na Instagramie, bo nigdzie indziej wam nie odpiszę. Kompletnie nie zajmuję się innymi social mediami, w sumie jest tylko i wyłącznie fanpage, także tych social medii innych też za dużo tak naprawdę nie ma. Ale wiadomo, że tylko i wyłącznie Instagramem się zajmuję, bo jest to po prostu poręczne, mam to na telefonie i sobie lecę i sobie odpisuję, e, na bieżąco każdemu, także fajna sprawa. A my jesteśmy już, powiem wam, że blisko, tu już Biedrę widać, także naprawdę nie jesteśmy daleko i myślałem, że dłużej nam to zejdzie, a to jest dopiero gdzieś tam pewnie czwarta minuta odcinka, mniej więcej tam dojedziemy, e, i będzie git. Tu jak widzicie, co niektóre uprawy jeszcze nawet, to jest jakaś taka, wiecie, jakieś tam inne uprawy, nie to co my zazwyczaj, e, siejemy. No i u nas się już zaczną prace pożniwne. Będziemy musieli sobie pojechać do sąsiada, e, nakupić obornika od niego, bo no, jednak nie oszukujmy się, ale jest to potrzebne. E, ten obornik na pola gdzieś tam będziemy sobie, e, wywalać jak najbardziej. Dobra, tutaj Biedra już przejechana, tutaj wiadomo, jacyś tam ludzie sobie są, jakieś tam sady. No i jesteśmy już bardzo blisko sklepu, który ogólnie jest po lewej stronie, jakby ktoś nie wiedział. A zaraz wam tu pokażę, tam jest, o, stacja paliw, normalnie. Co to jest w ogóle, jak to się nazywa ta stacja paliw? Wow. Daleka. To nie jest zła stacja paliw, daleka. On nie jest po lewej, on jest po prawej stronie. O Boże. Mi się coś tu pomieszało kompletnie. E, zajeżdżamy. Tak wygląda nasz nowy ciągniczek. Ja jestem zadowolony z tego, że jest tutaj mój nowy ciągnik. Patrzcie, jak to zajebiście wygląda. To jest naprawdę fajne, patrzcie. Mega sprawa, siedem, osiem, dziesięć. Koła największe, jakie są możliwe, no ale też i po... Może jakaś wielkość tej mocy to nie jest jakaś nie wiadomo jaka przepaść pomiędzy tym ciągnikiem a tym, ale większość, większo-, większość, większość, wielkość samego ciągnika, e, mówi sama za siebie, patrzcie. Jest różnica, no nie? Jak on ma koła przednie, jak ten Ursus praktycznie tylnie. Także naprawdę, naprawdę jest przeskok na naszym gospodarstwie. Jeszcze wiadomo, tutaj będzie wymagana też i wymiana kombajnu, tego bizona sprzedamy, e, ale jak na razie tutaj też nie chcę się za bardzo na to napalać, ze względu na to, że nie mam pieniędzy. E, pasowałoby nam też i obciążnik kupić na przód, jak będziemy robić bardziej wymagające prace polowe, także ja sobie gdzieś go kupię. Dobra, ciągnik duży, to i obciążnik musi być dosyć spory. E, wziąłem sobie obciążnik tysiąc osiemset kilogramów. Dobrze tu jest napisane? Czy to jest tysiąc dziewięćset? tysiąc osiemset chyba. Ty chyba tysiąc osiemset, ty czaicie, że ja zapomniałem, przed chwilą to kupowałem i coś mi się tutaj pomieszało, ale dobra, nieważne, lecimy sobie na gospodarstwo. E, to nie jest priorytet, priorytetem, jaki obciążnik kupiliśmy, tylko jak on się będzie sprawował. E, co to jest w ogóle? Sklep z maszynami, jakie tu są w ogóle loga fajne podawane. No i też w planach jest zakup przynajmniej jednego, dwóch pól.
Ale bardziej będę się starał to ogarniać te pola na zasadzie takiej, że jeżeli mamy swoje pole, to gdzieś obok będę się starał dokupić drugie. Jest taka możliwość oczywiście, żeby to zrobić. Na tej mapie pola są kupowane oddzielnie, dlatego też będzie to po prostu łatwe do zrobienia. No i będzie to dobrze moim zdaniem ogarnięte, bo im większe pola będą, tym lepiej. Też nie chcę za bardzo przesadzać, żeby jakichś wielkoludów takich mega nie stworzyć. Też ja takich szerokich mega pól nie lubię. Wiadomo, jak stworzy, stwo-, stworzysz. W sumie stworzysz, bo z dwóch pól będziesz tworzył jedno, czyli tworzymy jedno wie-, większe pole z dwóch jakichś wąskich, no nie? Czyli nam szerokościowo kawałeczki pewnie będą wychodziły tak czy siak mniejsze niż na przykład tutaj widzicie, no nie? No i tutaj jak widzicie sobie jedziemy czterdzieści osiem na godzinę. Jest to prędkość, powiem wam, że świetna, bo teraz dojazd na pola będzie o wiele, wiele szybszy. Wszystko się tutaj rusza, oprócz pedałów, tak? Nie ruszają się pedały, ale się tu stanęło. No ja sobie muszę wjechać teraz na gospodarstwo i zajmiemy się sprzedażą tych belek. I właśnie pół belek na pewno sprzedam sobie po prostu na sprzedaż. I troszeczkę tych beleczek też dam do sąsiada, do którego będziemy sobie później brali obornik, bo jak wiecie, ja mu daję belki, on mi daje później z tego obornik. Na taki układ sobie idziemy. A teraz lecimy sobie na Bielaki. Jeszcze pół kilometra i jesteśmy we wsi. To w ogóle powiem wam, że brzydko to wygląda, jeżeli jest bawełna dana na polskim takim polskim gospodarstwie, polskiej mapie. No bo bawełny raczej nie spotkasz gdzieś tam na polskiej wsi, gdzie jest uprawiana, prawda? Tak samo co niektóre uprawy też tutaj tak średnio pasują na polskie warunki. Wiadomo, że tam autorzy, o, bo to trzeba to, trzeba tamto, trzeba to mieć, trzeba tamto, żeby to przecież wyglądało tak jak Farming dziewiętnaście. No, no nie do końca, bo jednak gdzieś tam zagraniczna mapa, taka jak na przykład europejska, chociaż w Ameryce na pewno bawełna się uprawia, w Europie no też na pewno są jakieś osoby, które gdzieś tam tą bawełnę uprawiają, e, chyba że wszystko jest importowane gdzieś tam z zagranicy, ale nie wiem, nie znam się kompletnie na temacie bawełny, także wam nie powiem. W ogóle mikrofon mam źle ustawiony. Powinien być... O! Jak były takie lekkie jakieś hałasy teraz, to pardonsik. Ale tak to musiało wyglądać. Nie wiem, i tym będę ciągnikiem chyba sobie jeździł ogólnie z tą przyczepą, z belkami, bo powiem wam, że tragedia. Tym Ursusem szesnaście trzydzieści cztery, nawet nie ten szesnaście czternaście co sprzedałem, tylko szesnaście trzydzieści cztery, on nie dawał rady sobie z tym, czajcie. Naprawdę, jak była cała przyczepa naładowana, gdzieś tam no, po płaskim jechał, co prawda, ale e, gdzieś byle jaka górka i ten ciągnik nie dawał sobie rady. Wiadomo, że te belki swoje ważą, zobaczymy jak sobie będzie radził też i ten ciągnik. Dobra, zajeżdżamy jeszcze przed przechodnią. No i tak jak mówiłem, sprawa tych kombajnów, ten kombajn już raczej tutaj nie ma miejsca, żeby on tutaj był na tym gospodarstwie, no bo ten kombajn jest słaby. Naprawdę ten bizon jest słaby, jak będę miał te większe kawałki, to i szerszy header gdzieś w większym kombajnie. E, też jest to po prostu, no, no trzeba, no to trzeba, no ludzie cały czas się rozwijają na tych swoich gospodarstwach w prawdziwym życiu, to i my tutaj się nie będziemy jakoś opierdzielać. Dobra, ja tutaj mam przyczepę chyba całą naładowaną, z tego co widzę.
Tak? Tak, tak jak najbardziej. To pierwszą przyczepę polecimy sobie sprzedać, chociaż w sumie nie wiem, czy dzisiaj wszystko, bo te belki to jeszcze nie jest wszystko. I nie wiem, jak to sobie poogarniać, czy dwie przyczepy dzisiaj dać na skup, bo tutaj z tych samych obelek wyjdzie nam najprawdopodobniej ze cztery przyczepy. E, cztery bądź jeszcze więcej. Ja sobie podczepię te... A nie ma tutaj nic. Wow. Myślałem, że są te takie, e, wiecie, przewody, a tutaj nie ma tych przewodów. Czy tutaj się automatycznie załącza napęd cztery na cztery? Chyba tak, bo to w prawdziwym życiu napęd cztery na cztery sobie możecie sami, wiecie, klikacie i sobie włączacie, a tutaj raczej e, działa to z automatu. No jak widzicie, ta prędkość taka jest ok, no ale przynajmniej ruszyliśmy. Tamtym ciągnikiem pod górę z pełnymi beleczkami, Ursusem, nie dalibyśmy rady tutaj ruszyć. E, po prostu by to nam nie wyszło, bo ciągnik by nie dał rady, nie, nie byłoby bata na wariata. Chociaż z tego co widzę, to i ten ciągnik ma problemy lekkie. Nie wiem, czy tutaj nie wozić po prostu po mniej belek. O, dwa na godzinę, co prawda dwa na godzinę, ale jedzie w przeciwieństwie do poprzednich ciągników. Lepiej, żeby jechał dwa, niż żeby stał w miejscu. No w ogóle stał w miejscu, już można tak to powiedzieć, bo ten ciągnik tak czy siak się cofał do tyłu po prostu. Ten ciężar go przytłaczał. O. Coś tu, coś tu, coś tutaj już jesteśmy praktycznie na górze, a jednak ciągnik się męczy. Dobra, już jesteśmy praktycznie, prawie jest git. Aby jeszcze o tą ogórkę pokonać, jesteśmy naprawdę ustawieni, bo a teraz to już ulicą jechać, tylko to już za bardzo górek nie będzie. I aby się nie zatrzymywać, bo jak się zatrzymamy, to później może być lipa, nic nie jedzie, nic nie jedzie. Dobra, elegancko. Do skupu też troszeczkę jest, bo tam musimy jechać aż do końca tej drogi. Później skręcamy w prawitkę, no i jedziemy zero i osiem na godzinę. Aha. Niby człowiek myślał, że się uda, ale jednak chyba się nie uda, mordy. Naprawdę chyba się jednak nie uda. Nie mam żadnej liny chyba na gospodarstwie, chociaż spróbujemy to wyciągnąć jeszcze bardziej, ale powiem wam szczerze, że <laughs> raczej będzie ciężko. Gdzie jest lina? Ja nie, nie, nie wiem, czy ja mam linę w ogóle na gospie. Myślałem, że mam. Trzeba tutaj przejść po tym całym syfie gospodarczym i będziemy wtedy mieli pewność, co tu się, co tu się w ogóle znajduje. No raczej powiem wam, że niemiłe zaskoczenie, chyba tej liny naprawdę nie mam. Chyba seryjnie tej liny nie mam, bo tutaj nic kompletnie ja nie widzę, żeby tutaj gdziekolwiek ta lina e, była. Tu jest łyżka, czyli to najprawdopodobniej gdzieś koło tych zaczepów do tura by było i do gdzieś te okolice łyżek. Tylko nie wiem, czy ona nie była zbagowana i dlatego ja jej nie usunąłem. Lipa, trochę lipa. No tutaj te koła może też i przeszkadzają lekko. Spróbujmy coś tutaj zrobić jeszcze z tego.
Dajmy sobie trochę do tyłu i zobacz. Oj, żeby tutaj za bardzo... Oj, widzicie, ja hamowałem cały czas, tutaj nic mi nie wychodziło. No, tak średnio. Te, kół, te kółka wszystko psują, wiecie, bo tu jest aż za duża górka. Może nie tyle chodzi o moc, e, co chodzi jednak o e, te koła, które o tu zaraz zawisną w powietrzu, te koła. I dlatego też później nic się nie da z tym ogarnąć. No dobra, to ja sobie go wyciągnę taką metodą e, troszeczkę inną. Taką średnio realną, ale inaczej byśmy tutaj po prostu stali do końca odcinka i by się nic nie działo. Teraz jak widzicie, kółka sobie idą no, po całej drodze, bo każde kółko gdzieś tam przylega. E, można sobie dopiero swobodnie, na spokojnie tutaj jechać. E, no bo tak to naprawdę ciężka, ciężka sprawa. Omińmy sobie ludzi, e, żeby tutaj nie rozjechać ich. Ale naprawdę, ciągnik chyba każdy uważa, że świetny. W ogóle czemu ktoś zrobił na tej mapie tak, że ludzie chodzą po ulicy? Mogliby chodzić po tej trawie i by tutaj nam wcale nie przeszkadzali. A tak to łazi w to i z powrotem i jest tragedia. I z tego co widzę, chyba nie uda się nam dwóch przyczep wywieźć na jednym odcinku, ale to był odcinek, wiecie, bardziej z kupowania ciągnika. A co nam zostanie, to i tak sobie sprzedam to na live'ie, czy wywiozę właśnie do tamtego gościa. To pole, powiem wam, że ładnie wygląda i ono wcale nie jest takie malutkie, jest dosyć długie i chyba nie jest jakoś za bardzo dzielone, także tutaj może być spoko sprawa. Też łąk nie kupuję, bo jak wiecie, tutaj krów nie mam, bo jeżeli coś będziemy inwestować, to będą to bardziej świnie, no i dopiero później może jakieś tam krówki, może coś będziemy kombinować, żeby to jeszcze fajniej wyglądało, żeby było bardziej urozmaicone, ale na razie nastawiamy się na hodowlę zboża, dopiero gdzieś tam następny sezon e, zweryfikuję to, jakie... Wow, tu powiem wam, że ta odległość hamowania, jaką musimy przebyć, żeby ten ciągnik się faktycznie zatrzymał, albo przynajmniej zwolnił do takiej minimalnej prędkości, jest dosyć długa. E, z takim obciążeniem tutaj w ogóle jakiś samochód sobie stoi, to jest też na wzór Audicy praktycznie robione. E, te samochody są tutaj. O, i teraz bestia się rozpędziła, tylko później weź to wyhamuj. Ja muszę chyba sobie zobaczyć jeszcze na mapie, e, gdzie to dokładnie jest, bo mimo że ja to sprawdzałem, ale ja to sprawdzałem parę dni temu i obstawiam, że raczej już nie mam pojęcia, gdzie jest kompletnie ten skup. E, bo wiem, gdzie jest skup zbóż, bo ja już tutaj sobie latałem i sprzedawałem, ale najgorsze jest to, e, że ja tego za bardzo nie pamiętam, gdzie jest skup właśnie tej słomy i gdzie to jest, mordo, gdzie to jest? Tutaj my, my musimy jechać na strych, to jest skup zboża, to jest strych, czyli tak czy siak ja jadę na ten sam skup, co wcześniej jeździłem ze zbożem. E, także okej, no, bo to jest po prostu za tym, czekajcie, bo źle skręciłem, się tutaj skręciło co automatycznie. Wow, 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 wow. Widzieliście, co się stało przed chwilą? W sumie i tak dobrze nawróciłem. Mniej więcej chociaż.
Te budynki mogły być w lepszych teksturkach, one wiadomo, że tutaj są tylko prowizorycznie. E, żadnej funkcji nie mają, może nawet za, przez nie można przechodzić. Auto może jakieś tam funkcji żadnych nie mają kompletnie. Ale mogłoby, mogłoby to ładnie wyglądać, prawda? Szczególnie, że gra gdzieś tam pozwala na już robienie lepszych tekstur i w ogóle na upiększanie tej rozgrywki. Ciekawe mnie, ile dostaniemy za tą jedną taką przyczepę. E, gdzieś tam może wam podsumowanie zrobię w kolejnym odcinku, jak już sprzedam wszystko, bo tam za jedną przyczepę to tam za bardzo nie będziemy zwracać uwagi na to. Bardziej jak już wszystko sprzedamy. Dobra, ja mam tutaj wjechać tutaj, w to miejsce. Teraz właśnie, bo to mi nie ginie, ja muszę to jakoś ogarnąć. Czyli dobra, wszystkie nam zleciały oprócz tych dwóch. E, za te wszystkie belki oprócz właśnie tych dwóch dostałem prawie siedem i pół tysiąca. Jest to dużo czy mało? No powiem wam, że na czas poświęcony, jaki musiałem włożyć właśnie w sprasowanie tych belek, pozwożenie tych belek, no jest to marna kwota tak naprawdę, bo lepiej nie robić tych belek i po prostu żyć ze zboża i lepiej na tym wychodzisz po prostu. Ale tak czy siak, jeżeli patrząc na taki dodatek, gdzie by nie wliczać w to, że musiałeś poświęcić czas, żeby to sprasować, żeby to zebrać, czy nawet czas, żeby to przywieźć, no to siedem i pół tysiąca już wtedy się staje fajną kwotą, tak jakby one sobie tam leżały i po prostu byś przywoził i sprzedawał, to wtedy jest jak najbardziej okej. E, tylko też zaznaczmy, że tych belek wchodzi tutaj chyba szesnaście na tą przyczepę, jeżeli dobrze pamiętam. No to tak wychodzi niecały tysiąc za jedną belkę, tak? No co ja gadam, niecały tysiąc, niecałe pół tysiąca, tak? szesnaście na, na ten, na dwa, no to osiem, to osiem tysięcy byśmy zarobili, gdyby było po pół tysiąca. A my zarobiliśmy siedem i pół, czyli wychodzi jakieś takie, no nie wiem, może po, może po czterysta pięćdziesiąt jedna belka, albo po czterysta z czymś, bo raczej poniżej czterystu ta cena, no na sto procent poniżej czterystu ta cena nie ma prawa tutaj zejść. Sądząc po tym, jaka jest tutaj kwota, chociaż jeszcze doszły te dwie belki, także czekajcie, bo to jest osiemnaście. Liczyć, że to jest taka kwota. No li-, liczyć już, że to czterysta sześćdziesiąt powiedzmy jest jedna beleczka. No nie? Bo tam sprzedaliśmy w sumie nie szesnaście, tylko czternaście. E, czyli z czternastu belek to siedem tysięcy to by było pół. Nie, to wychodzi nam z jakieś pięćset pięćdziesiąt za belkę w takim razie, bo ja wtedy wcześniej liczyłem szesnaście, a tu było czternaście. I taka kwota, także już wszystko sobie w głowie poukładałem. Jak najbardziej. No i co, ja lecę sobie dalej ładować to wszystko. Weźmy sobie tu zajedźmy, ale tu ona idzie, to wiesz.
Nie wiem, jaką miniaturkę wam zrobić. Chyba zrobię miniaturkę taką, że tego John Deere'a tutaj nie będzie. E, tylko będzie wystawiony właśnie tamten ciągnik, czyli Ursuselolek. E, będzie pięknie wystawiony na sprzedaż. No i tu będzie też, że nowy nabytek kupiliśmy, ale tego nowego nabytka na, fo na fotce raczej nie będzie. Kto ogląda film, ten będzie wiedział, e, co, gdzie i jak. I teraz tak, zaczynamy magiczne układanie tych belek. E, trzy, dwa, jeden, patrzcie. Wystarczy, że klikniemy Y. X. I klikam byle co. E, także no. Jak to wygląda? E, pozycja pracy, albo to na B jest. O, widzicie. Zajebiście. Bo rozładunek jest na Y, a to jest na B. No i tutaj tych belek jest chyba szesnaście, tak jak mówiłem. A jeżeli jest ich więcej, to ja całkiem się w obliczeniach gdzieś tam pomyliłem wcześniej, wiecie? Jak mnie ściągnęło! Może więcej jest niż szesnaście? Chyba więcej jest niż szesnaście, wiecie? A to jest trzydzieści belek! <laughs> czyli... Czyli trzydzieści... trzydzieści podzielić na pół to jest piętnaście, piętnaście tysięcy, jeszcze na pół to jest siedem i pół, czyli belka jedna jest za dwieście pięćdziesiąt. O matko, co, co to jest? Jedna belka jest po dwieście pięćdziesiąt, a nie po pięćset. Ja myślałem, że tu jest szesnaście belek, tu jest trzydzieści belek i teraz nam wychodzą dokładne obliczenia. A jak coś źle obliczyłem, to sorry, ale ra- raczej dobrze obliczyłem. Kto tam się zna, może na tym bardziej ten sobie to obliczy jeszcze dokładniej. A my znowu mamy problemy z wyjechaniem. Jak ja skręcam, to ten ciągnik automatycznie tak jakby zwalnia do zera, ale później znowu się rozpędza. No nie wygląda to zbyt fajnie i przyjemnie. Ale w dzisiejszym odcinku powiem wam tak, to by było na tyle. Ja się z wami żegnam, e, bo i tak zrobiliśmy kawał dosyć dużej, dobrej roboty. A my widzimy się w kolejnych produkcjach u mnie na kanale i na razie.